Twenty-seven hot, bitch.
A patrzcie tak sobie przez swoje pryzmaty. Wy nawet to ziomków sprzedacie na raty. Promienie przyćmiły wam mózgi już dawno. I niech choć tu będzie ta jebana jasność. Coś się niewyraźnie jak widmo. Coś się wypaliło i coś prysło, coś chyba nie pykło. Trójkąty, trójkąty, pieprzone pryzmaty. Ja wiem o was wszystko, Illuminati. Taka sytuacja z życia, typie. Wsiadam do golfa już nie w T D I? Już nie w T D I. Już nie w T D I, typiarki się patrzą, popisać się chce. Gazuję mocno, kurwa nice. Nie ogarnęły, że bieda w portfelu i przełączałem sobie tylko na gaz. Zadbany outfit, dupy jak kombi. Choć nie w kościele, to widać, że klęka. Nie mam za złości, ale litości, bo w bani tylko, ale jestem piękna. Widząc tak pryzmat twojego podejścia, w twojej głowie ciężka walka. Jak sobie bierzesz tak rady na życie? Kurwa, spotkam się na tym barka. Kiedyś niby lipy, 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 lipy. Teraz tylko repeat, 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 repeat. Co ja mam ci mówić, co ja mam ci mówić? Czemu moja duma jest wielka? Bo patrzę przez pryzmat hałasu na koncertach.
Twenty-seven hot, bitch.
A patrzcie tak sobie przez swoje pryzmaty. Wy nawet to ziomków sprzedacie na raty. Promienie przyćmiły wam mózgi już dawno. I niech choć tu będzie ta jebana jasność. Coś się niewyraźnie jak widmo. Coś się wypaliło i coś prysło, coś chyba nie pykło. Trójkąty, trójkąty, pieprzone pryzmaty. Ja wiem o was wszystko, Illuminati.
Inaczej patrzę, to czasu pryzmat. Na każdym kroku te jebane widma. One zazdrością podcinają skrzydła. Nie do zniszczenia, tak jak Zlatan Ibra. Taka gwiazda, że przy mnie inne bledną. Na szczycie nawet światło nie ma prawa być przede mną. Kieszeń wypycha mi Jagiełło. Hajsu nie liczę, walę kielon, idę w melo. Szybko się pojawiam, jeszcze szybciej znikam. Choć nie bawię się w magika. Znowu ktoś mnie o coś pyta. Do baru, gdzie błyszczy neon. Leci ostatni kielon, zawijam elo.
Zawijam elo, mordo.
Idę do baru, gdzie błyszczy neon. Leci ostatni kielon, zawijam elo. Siemanero.
Twenty-seven hot, bitch.
A patrzcie tak sobie przez swoje pryzmaty. Wy nawet to ziomków sprzedacie na raty. Promienie przyćmiły wam mózgi już dawno. I niech choć tu będzie ta jebana jasność. Coś się niewyraźnie jak widmo. Coś się wypaliło i coś prysło, coś chyba nie pykło. Trójkąty, trójkąty, pieprzone pryzmaty. Ja wiem o was wszystko, Illuminati.